Shut up, John. Shut up, John.
Siemanko, to jest kolejny odcinek. Jaki kolejny odcinek? No kolejny odcinek na kanale, ale pierwszy odcinek z serwera na modach. Tak, to jest serwer na modach. Jestem właśnie w świecie mrówek. Jak widzicie, no zdobyłem sobie trochę kół. Mrówki. I właśnie w tym momencie idę poszukać jeszcze trochę itemków, szukać bossów, bo robię sobie bertę. Tak, robię bertę. Ale żeby zrobić bertę, muszę trochę bossów znaleźć. Mamy już trochę itemów, ze Sparkiem szukam. Tak, szukam z moim kolegą Sparkiem. Właśnie tą bertę chcemy sobie stworzyć, ale jeszcze chyba długo nie znajdziemy tych wszystkich bossów. W dzisiejszym odcinku będę sobie chodził i szukał tej berty. Berty. Szukał tych bossów. A porozmawiam z wami, że no, przeproszę was też za to, że nie było odcinków. Bardzo was przepraszam. O, jest pierwszy. Bardzo was przepraszam za to. Z tego powodu nie było odcinków, chyba mnie dobrze słychać. Ktoś to podgłośnie. Nie było odcinków z tego powodu, że teraz są wakacje, no i też to sobie... Co jest? Co ja? Patrzcie. Myszka mi się ścięła. No. Nie było odcinków z tego powodu, że teraz są wakacje, też czasami sobie odpuszczam z odcinkami, ale muszę zacząć odcinki nagrywać, żeby, bo wiecie, teraz tak zacznę nagrywać odcinki, bo później po wakacjach już za bardzo odcinków nie będę wpuszczał, raz na tydzień najwyżej. No, raz na tydzień zawsze będzie. Zawsze raz na tydzień będę nagrywał, a jak się uda, to więcej razy. Co? Aha. Złote krówki, patrzcie. Tak wyglądają złote krówki. Można sobie pamiętać, żeby mówić do mikrofonu. Jak jeszcze zapominam, to was bardzo przepraszam. O lol, drzewko, tam będzie pewnie jakiś blok, ale dobra, to nie potrzebujemy, bo mamy to. <laughs> Mam dużo tego, tego uranium i tego titanium, tak, mamy tego dużo bardzo. Ale i tak gra się nie kończy, bo jeszcze mamy Industrial Craft, który daje naprawdę dużo maszyn, jeszcze dużo rzeczy na tym serwerze i co chwila coś dodawane jest, więc będzie dużo zabawy. I myślę, że będą odcinki jeszcze. Sorry też, że tak dziwnie mówię, bo mam katar. Tak, mam katar.
Tak, to jest krówka jabłkowa. A właśnie, pokażę fajny mod, dzięki któremu możesz się zmieniać różne rzeczy. Tak, krówko mu, tak. To jest, to była girlfriend Sparkiego, którą wczoraj zabiłem. Wczoraj się serwer w ogóle zaczął. A to jest wywerna, tak. Se wezmę wywernę. I będziemy latać i szukać tych spawnerów. A przy okazji porozmawiamy. Tak, będzie jeszcze jedna seria nowa. Tak, ostatnia już. To będzie seria z minigames, minigamesów. Ta seria będzie taką bardziej randomową i nie będzie tak regularna. Nie będzie regularna na moim kanale. Będzie od czasu do czasu, jak będzie mi się chciało grać w minigame. Pewnie będę nagrywał z serwera M S G, bo tam najczęściej gram. Bo to wywernu tu wlecę, sobie poszukam czegoś. Jest coś tu? Nie, a wywernu dalej nie dojdę. Myślę, że ten minigame sobie to fajne na moim kanale i to chyba będzie tyle. Terraria będzie taką główną serią, M S G taką randomową i Dragon Song do wbijania leveli. Kiedyś może jeszcze takie serie zacznę, ale na razie to chyba wystarczy. Co mi tak dziwnie szyja, bo... Yy, w dzisiejszym odcineczku jeszcze chciałem wam pokazać mój domek. Tak, mój domek. On nie jest jakiś bardzo... Kurde, szyja mnie boli. On nie jest tak bardzo zawalisty, choć chyba jeszcze nikt chyba domków nie ma. Tylko Sparki ma. W właśnie świecie mrówek. I nawet fajnie się gra. Dużo osób jest, teraz jest zero, ale wczoraj na początku edycji było około dziesięciu, no stała teraz granica dziesięciu osób, dopiero gdzieś koło północy spadło do trzech osób. Tak. Ja grałem jeszcze chwilkę do, tak, do północy i kończyłem. Bo chciałem dla was, dla was nagrać ten odcineczek. Powiem wam, że więcej osób gra o drugiej niż o ósmej. Dobra, więc ja sobie zmienię się w siebie. Polecimy, no pój-, tele-, teleportujemy się do domku. Dobrze, to jest mój domek już w prawdziwym świecie. Tak, to może zaczniemy od spawna. To jest spawn. Tu nie chyba nie mieszka tak za blisko, ale się wyprowadził daleko. Ale ja sobie chyba najbliżej mieszkam tego spawna. O, a to jaki? Idź, gdzie idź? Co to było? O, o padnie coś? Nic ciekawego. O Jezu, nie. Nie świerszcz. Nie. Zabiłem ślimaka. Trochę spawna rozwaliłem, sorki.
Myślę, najgorsze, co na tym serwerze jest, to są wilkołaki. Ich po prostu nienawidzę. Nawet Ultimate Miecz nic im nie robi. Muszę te złote głupie robić. Dobra, to pójdziemy sobie do domku teraz i pokażę wam moją dziuplę. Moja fajna dziupla. Chciałam pokażę jedną rzecz, która jest naprawdę śmieszna. To jest warp. Stworzyliśmy warp. Warp. Tamte inne są, to są takie już stare, z innej takiej początkowej wersji. To sprawdzaliśmy sobie. Warp Mobzilla. Tak, tu była Mobzilla. Tej Mobzilli została tylko chyba ta skrzyneczka. I, i tyle. Jak widzicie, jest L W C, że nikt nie może sobie kraść, tylko ja mogę ruszać skrzynki i Gienek, bo jesteśmy administratorami. Pewnie podam wam albo nie. Nie, na razie nie. Nie wiecie, o co nam mi chodziło, ale na razie nie powiem. Więc chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. To ja, tak. A to ja jako tyranozaur. Więc widzimy się w kolejnych odcineczkach.